Chciałbym przedstawić Wam mój Toy Camp. Jesteśmy w Unieściu, koło Mielna. Oto moja przeprowadzka z domu na Polandrocku. Mój pies prezes. Mój ziomal Mufon. Cin cin niedokończony. Tak to wszystko wygląda. Przy okazji masz fotę.
Można.
I wchodzimy do królestwa. Oto nasze królestwo, nasza baza. Tak naprawdę nasz drugi dom. Moje kochanie Zohan, czyli Kasia. No ja, Boston Pain, czyli Chudy Lu. <laughs>